Hej, już jest nowa gazetka od Aldi, zrób oszczędne zakupy aż do soboty dwudziestego siódmego września. Świeże owoce taniej do pięćdziesięciu pięciu procent taniej. Świeże okazje cenowe taniej do czterdziestu czterech procent. Polędwiczki z piersi kurczaka aż trzydzieści procent taniej przy zakupie dwóch sztuk. Wybrane produkty trzydzieści procent taniej. Pomidory drobnokrojone marki All Seasons dwa plus jeden gratis.
Wszystkie gazetki promocyjne w Twoim telefonie. Moja Gazetka. Kupuj mądrze.
Miód polski marki Grandessa, różne rodzaje, dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie przy zakupie dwóch sztuk. Smoothie marki Riodoro, różne rodzaje, aż dwadzieścia cztery procent taniej. Wybieram marki Aldi, wafle maślane Biscotto, spróbuj, teraz taniej o dwadzieścia procent. Żel pod prysznic Palmolive, różne rodzaje, dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie przy zakupie dwóch sztuk. Już od czwartku w Aldi, weekend super cen, mięso mielone z łopatki wieprzowej, trzydzieści procent taniej przy zakupie dwóch opakowań. Kawa ziarnista Lavazza, różne rodzaje, w super promocji aż dwadzieścia procent taniej. Pamiętaj, jeśli chcesz być na bieżąco z najnowszymi promocjami, to koniecznie zaobserwuj nasz kanał, a nie ominie Cię żadna korzystna oferta.